Jeśli zastanawiasz się, czy twoja Biblia faktycznie pisana jest przez Boga, w Psalmie sto osiemnaście masz na to dowód. Psalm sto osiemnaście znajduje się w samym środku Biblii. Psalm sto siedemnaście przed Psalmem sto osiemnaście jest najkrótszym rozdziałem w Biblii. Psalm sto dziewiętnaście po Psalmie sto osiemnaście jest najdłuższym rozdziałem w Biblii. W Biblii istnieje dokładnie pięćset dziewięćdziesiąt cztery rozdziały przed Psalmem sto osiemnaście i dokładnie pięćset dziewięćdziesiąt cztery rozdziały po nim. Gdy dodasz liczbę rozdziałów przed Psalmem sto osiemnaście i liczbę rozdziałów po Psalmie sto osiemnaście, suma wyniesie tysiąc sto osiemdziesiąt osiem. Werset w samym centrum Biblii to werset sto osiemnaście, osiem, który zawiera dla ciebie bardzo ważną wiadomość. Lepiej mieć nadzieję w Panu, niżeli ufać w człowieku. Psalm sto osiemnaście, werset osiem.